Dzień dobry. Dzień dobry, byłam w Biedrze. Nie, tak, w Biedrze. No więc zróbmy haul. Wow. Wow. Poczekajcie, bo mi pieczarki wypadły, więc pierwszą rzeczą, którą już użyłam, są pieczarki. Trochę jeszcze zostało. Nie wiem jak wy, ale ja jakoś tak dzisiaj mam. Dzisiaj muszę wyjść, bo idę coś załatwić. O 11:32, no 11 muszę wyjść, jest 10 pół do. A ja sobie wymyśliłam taki obiad, że placki ziemniaczane, sos, przecież to tyle roboty, nie? Ale dobra, nie martwcie się, placki utarte, schowane już do lodówki, tylko do smażenia, sos się robi. Dobra, bo jeszcze kawy nie piłam. Kupiłam. Kupcie, piszcie, czy to jest, czy on pachnie ładnie. On jest taki piękny, tamtego jeszcze mam połowę, może trochę więcej, ale dzisiaj była promka i w ogóle jak zobaczyłam go, to mówię, biorę go, bo on tak pachnie brzoskwinią i pranie tak pięknie pachnie. O matko, jak to jest piękny zapach, po prostu istnie brzoskwinka. No i drugi był przy zakupie dwóch taniej, nie wiem, wzięłam taki, ten też pięknie pachnie. Nie wiem, czy on taki był, bo u mnie zazwyczaj są wszystkie albo te niebieskie, albo te takie białe, takie wiecie, dla dzieci. Ale to jest rewelacyjne, no więc wzięłam zapas. Kupiłam sałatę, o taką, liściastą, tym razem nie lodową. Serki dwa, gdzieś tu powinny być, paragon. Takie chrupasy. Jak byłam dzieckiem, to pamiętam, lubiłam na palec taka owa. Nie tylko ja pewnie, co nie? Przyprawa do kurczaka, dwie takie makówki, makko, drożdżówki, trochę cukierków, w dwóch torebkach, bo każda inną ma. Mars i jakieś tam takie coś takiego. Picie, jedno i drugie, jedno arbuzowe, drugie jabłko i wiśnia, żeby wiedzieli, które to które. A i tak pewnie będzie, że jedno wypije drugiemu. Nieważne. Kiełbaska, parówki. Jest i drugi danio. Od razu może to schowam i naprawdę robię sobie kawę, bo chciałabym się napić kawy. O! Uwielbiam. Ten! A! Jeszcze spadła. Francuterka. Jedna została, nie? Spoko. Spoko. No, spoko. Mandarynki ostatnio zjedliśmy wszystkie i tak mówię, a wezmę, wezmę. Kasza, pęczak, ketchup, bo w Lidlu, powiem Wam, że taka wtedy była bida. A im nie smakuje ten ketchup, powiem Wam jakoś.
No więc wzięłam inny. Kajzerki po 4 tutaj, bo idą do mrożenia. No, to musi być po prostu standard. To tak samo jak chleb idzie do mrożenia. I co tutaj jeszcze mam? Już tu nic takiego nie mam. Kasza, ser, Goudę wzięłam. Bo tamten morski to coś mi nie smakuje. Podobają mi się opakowania strasznie tych musów. One są takie piękne i wakacyjne. Malina jabłko, truskawka. Ostatnio mój Oskar jak zjadł truskawkę, jak pachniał taką truskawką, taką świeżo zerwaną. No po prostu pięknie wyglądają one. I mają naprawdę też bardzo dobry skład i bardzo krótki. Przecier jabłkowy 83%, przecier truskawkowy 17%, zawiera naturalnie występujące cukry. I to tylko tyle. Także chodziło o ten, co nie? No, rewelacyjne, więc wzięłam takie 3, bo się musy kończą. I tu jest jeszcze trochę Vita Fresh. Ja tak na zmianę. Vita Fresh, owolowo, zależy w sumie też jaka promka jest. No i teraz to, bo wcześniej chyba takich nie było u nas. Były jakieś takie malutkie. No, czasami kubusie. I to takie moje zakupy. Dobra, to zróbmy sobie kawkę, bo... No ale to jest po prostu ten. Czy u Was też tak zostaje? Taka jedna rzecz, taka jedna paróweczka, jeden plastereczek. Nie można było tego wyjąć i to wyrzucić? Czy po prostu czasami najlepiej to mnie bardzo cieszy i to jest w ogóle fenomen, jak otwieram lodówkę, patrzę, a tam takie biedne pudełeczko, puste. W ogóle dobra. Może w moim domu tak jest. Dobra, robię kawę i idę sobie chwilę jeszcze usiąść. Dobra, tutaj sos mi się robi. Robię sos na bazie kurczaka, więc pewnie to się rozciapcia, pieczarki tutaj już się gotują. No i mam jakiś taki sos śmietanowo-ziołowy, taki zrobię. I do tego nie kupiłam sałatki, ogórek będzie i śmietana, ser. Taki to będzie obiad dzisiaj. A miało być placki ziemniaczane z śmietaną, mówię może z cukrem, tam no nie dam, jestem już cukrowa. Dobra, idę napić kawy dziewczyny, bo nie piłam. I usiądę na chwilę, bo przed wyjściem posprzątałam, zanim zaprowadziłam dzieciaki i chciałabym chwilę posiedzieć, bo później muszę jechać, ale oczywiście zabieram Was ze sobą.
Dobra, to przychodzę, żeby się z wami pożegnać, bo się wczoraj nie pożegnałam. I taka refleksja mi naszła, myśl, jak siedziałam w pociągu, paprochy, że zauważyłam, siedząc, obserwując młodzież, młode dziewczyny. Zauważyłam, że... Zostaw, Oskar, jej to, bo ona będzie krzyczała. Możesz zostawić to?
Ale Nikola pożyczyła.
Pożyczyła ci, pozwoliła ci to rwać?
I tak.
Że... No! Że zauważyłam, że te młode dziewczyny, takie małolatki, nie wiem, no teraz to się szybciej malują dziewczyny niż kiedyś, ale taką tapetę sobie robią te małolatki. Nie, no nie mogę patrzeć na te rzęsy. Zobaczcie, jak to wygląda. Serio? Wygląda, jakbym miała tu lukę, a tutaj są rzęsy zielone. No, słabo zrobiła mi te rzęsy. Przyznam, że naprawdę słabo. Nie o to mi chodziło. Absolutnie nie o to. No przecież to... Dobra, no i zauważyłam, że te małolatki teraz to tak się malują, że i takie, że po prostu widać, nie wiem, że widać, kto jest taki jeszcze młodziutki świeżaczek, no taki make-up, że to po prostu oko to jest obrysowane całe, odtąd w ogóle jeszcze wyciągnięte, żeby było takie, wiecie, najlepiej to w ogóle odtąd powinni sobie robić, odtąd. I takie duże te oczy dotąd. Brwi to w ogóle powinny się odtąd zaczynać, nie? Od taka minimalna przerwa. Ten make-up to po prostu chyba trzeba z 2 godziny wcześniej wstać, żeby zacząć się malować do szkoły. Bo tak powymalowane te dziewczyny były w tym pociągu, do szkoły jechały, bo z plecakami wracały właściwie, że po prostu później im to pewnie przejdzie, ale póki mogą, to po prostu malują taką tapetę. No i najlepsze jest to, że widać, że to dzieci na pewno oglądają YouTube'a, te filmiki makijażowe, więc nie wiem, dlaczego z tych filmików makijażowych nie wyniosły tego, że makijaż się nie kończy tu. Tylko troszeczkę podkład należy przeciągnąć, żeby nie było takiej ostrej granicy, bo to bardzo śmiesznie wygląda. No ale wiecie, to takie dorosłe już są. Mam wrażenie, że te małolatki już tak bardzo dorosłe się czują, że po prostu makijaż ile wlezie, fajek i kachu i tak dalej. I jestem bardzo dorosła. Tylko że to nie świadczy o tej dorosłości, tylko dla mnie to jest odwrotność. Bo nawet powiem Wam, że aż to jest niesmaczne coś takiego słuchać. I powiem Wam, że nie wiem, czy wtedy się patrzeć na tą osobę, zwrócić jej uwagę, czy po prostu się odwrócić i pójść, rób co chcesz, dzieciaku. Chyba najlepiej tak, bo teraz ta młodzież to jakbyście im zwrócili uwagę niektórym, to myślę, że taką wiązkę można byłoby dostać, że Czy wiecie, uwaga, nie, że to jest ktoś umalowany, to już jest ich sprawa, <laughs> ale no właśnie zauważyłam, że te małolatki takie są wymalowane, a im starsze, no to już wiecie, doświadczenia łapią te dziewczyny i ładnie umalowane i tak wiecie, tak wszystko okej. <laughs> A te młode to po prostu, no taka tapeta istna, normalnie z TikToka i z YouTube'a. Tylko że no nie wiem, no dobra, no właśnie i tak zwrócić uwagę, że chyba strach, lepiej nie zwracać. Nie wiem, czy Wy zwracacie uwagę młodzieży, że na przykład bardzo przeklinają w miejscu publicznym, czy stojąc obok Was, czy jest zachowanie. Chyba lepiej się nie odzywać. Chyba tak, bo powiem Wam, że ta młodzież to trochę strach jej. Trochę strach, bo nie wiadomo, wiecie, jak zareagują na to. Babcia jak zwróci uwagę, czy może usiąść, bo sobie siedzą, no to już jest w ogóle afera na cały pociąg była i no, ja tam zawsze stoję. No, chyba że jest pusto, wiecie, no i jadę dalej, no to wtedy sobie usiądę, ale tak, to stoję, niech sobie tam, wiecie, daleko nie mam, jak jadę, zależy gdzie jadę, no ale zazwyczaj sobie stoję, żeby później, wiecie, nie. Chociaż ja i tak zawsze ustępowałam, czy kobietom z dziećmi, czy w ogóle dzieciom, czy starszym, czy kobietom w ciąży, no to w ogóle jakoś tak, ja tak zawsze ustępowałam. A jak nie ustępowałam, to i tak ustąpiłam. <laughs> Zawsze ustępowałam. Nawet jak byłam bardzo zmęczona. Mi tam nigdy nikt nie ustąpił, jak się źle czułam, ale ja tam ustępowałam tak samo w sklepach. Zawsze przepuszczam, znaczy zawsze, jeśli się bardzo nie spieszę, nie, tak tragicznie, chociaż to rzadko jest, to przepuszczam przed siebie, tak jak Wam mówiłam nieraz, kobiety ciężarne, czy z dziećmi małymi i jeszcze mówię bardzo głośno, żeby mnie reszta słyszała ludzi przede mną i dzięki temu przede mną jeszcze ludzie przepuszczają, bo tak to ludzie mają klapki na oczy i nie widzą kobiet ciężarnych, czy kobiet z małymi dziećmi. Już pomijmy starszych ludzi, ale to pominijmy. Ja też pamiętam, że stałam i rzadko kiedy kto mnie przepuścił, a nawet potem, to też mówiłam Wam, że nawet jak ktoś mnie przepuścił, to było mi głupio jakoś tak. I jeszcze jak mówili, pani idzie bez kolejki, tu jako pierwsza, jakoś mi strasznie głupio było. Ja zawsze stałam, czekałam, no kilka razy nie powiem, bo bardzo się źle czułam, słabo było mi w sklepie. I wtedy pamiętam, nikt mnie nie przepuścił. No ale odstałam, poszłam, usiadłam później w samochodzie, jakoś tam, wiecie, dojechałam. Dlatego z własnego doświadczenia wiem, jak to jest być w ciąży i w ogóle, i przypuszczam. Poza tym takie rzeczy to chyba też się wynosi z domu. Moja mama zawsze mi mówiła, żeby... I tak, no nie wiem, jakoś tak. Dobra. Bo się miałam pożegnać, no więc żegnam się z Wami. Byłam, gdzie byłam. Zrobiłam, co zrobiłam. I do zobaczenia. Pa!